29 wiadomości od Twojego ducha. Jesteś piękna bez względu na rozmiar i kształt Twojego ciała. Jest Ci ono dane, aby pomóc Ci wypełnić Twój cel. Jesteś silny w środku. Otrzymujesz siłę, by poprowadzić swoje życie w kierunku, w którym było ono dla Ciebie przeznaczone. Zasługujesz na szczęście. Jesteś niesamowity i obiektywny. Nikt nie ma takiej mocy, aby odebrać Ci szczęście. Możesz osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Wyjdź poza swoje ograniczenia i idź w dobrym dla siebie kierunku. Masz zdolność odmawiania rzeczom, które ci nie służą. Nikomu nie jesteś winien wyjaśnień. Twoje życie ma wzloty i upadki. Czasami życie ci sprzyja, czasami nie, ale to wszystko jest częścią gry. Nie bądź dla siebie surowy. Wiedz, że zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, z tym, co wiesz. I inni też. Jesteś godzien piękna i obfitości życia. Zajrzyj do środka. Tam jest. Skoncentruj się na cudownych rzeczach w życiu zamiast na wadach i niedoskonałościach. Wkładaj energię w to, co działa, zamiast w to, co nie działa. Jesteś potężny. Kiedy zdasz sobie sprawę z tej wewnętrznej mocy, nigdy nie zadowolisz się niczym mniejszym. Jesteś godny ponad miarę. Inni traktują cię w sposób, w jaki im pokazujesz, jak i przez to, co tolerujesz lub mówisz. Nie jesteś wycieraczką. Nigdy nie pozwól innym chodzić po tobie. Nikt nie może odebrać ci władzy bez twojej zgody. Uświadom sobie to i żądaj tej mocy za każdym razem. Jesteś tym, kim myślisz, że jesteś. Myśl o sobie wysoko, a inni będą o tobie myśleć wysoko. Zaakceptuj siebie. To podstawa, aby inni zaakceptowali cię takim, jakim jesteś. Samoakceptacja jest w tobie. Nie można jej znaleźć na podstawie luksusowego samochodu, którym jeździsz, pieniędzy, sukcesu, ani osiągnięć. Kochaj siebie. Kiedy to zrobisz, wszechświat uprzejmie zareaguje i da ci więcej. Autentyczność jest produktem poczucia własnej wartości. Mów tak, kiedy masz na myśli tak i mów nie, gdy masz na myśli nie. To, co myślisz o sobie, ma duży wpływ na poczucie własnej wartości. Nie ma to nic wspólnego z osobą, którą widzisz w lustrze, ani z pieniędzmi, które masz na koncie bankowym. Co dajesz życiu, życie ci zwraca. Im bardziej czujesz się wartościowy, tym więcej życia daje ci poczucie własnej wartości. Jesteś jedyną osobą, która myśli o sobie w 100%. Inni ludzie nie patrzą na ciebie, ani nie śmieją się z ciebie. Są też zajęci samodzielnym myśleniem. Stajesz się godny, szczerze kochając siebie.
Nie czujesz się godny każdego dnia. Obejmij to. Tak długo jak kochasz siebie, możesz poradzić sobie z kilkoma złymi dniami. Jesteś godzien dobrych rzeczy w życiu, takich jak praca, związki, szczęście, radość i spełnienie. Naucz się wybaczać. Nie warto dźwigać ciężarów przeszłości. Jesteś wart więcej niż to. Przychodzisz na tę ziemię z darem. To jest twój cel. Jesteś wezwany do dostarczenia go w określonym miejscu i czasie. Waszym obowiązkiem jest podążać tam, gdzie prowadzi was to powołanie. Wszechświat wspiera cię w podążaniu drogą do poczucia własnej wartości. Zrób pewny krok i dowiedz się, jak jesteś wspierany. Zawsze pamiętaj o swojej wartości. Przekonaj się, że zasługujesz na szczęście i fantastyczne życie. Jesteś największym chodzącym cudem życia. Powtarzaj sobie codziennie, że jesteś cudem. To, co myślą o tobie inni lub świat, nie ma znaczenia, dopóki wierzysz, że wszechświat idzie obok ciebie. Masz tu być. Jesteś cudem.